Drugi sezon Powstania Smoków, a właściwie druga jego część, czyli Turniej Źródeł, bez wątpienia jest w pewnym sensie odwzorowaniem, nową wersją tego, co kiedyś już było. Jednak kiedyś wydarzyła się także jeszcze inna, znacznie dużo ważniejsza rzecz, która miała wpływ na całe Ninjago. Jak powstała fuzja, wiemy, że na pewno stworzył ją Mistrz Wu, w jaki sposób może nie stworzył, ale jest za nią odpowiedzialny, to na pewno to jest informacja już potwierdzona, informacja kanoniczna, którą zdecydowanie powinniśmy uznać za prawdziwą. Jednakże od Smoczycy Źródła pod koniec sezonu dowiadujemy się, że pomimo tego, że piątka uciekła, to Lloyd zrobił coś znacznie ważniejszego. Ninja powstrzymali kolejnego śmiertelnika przed użyciem połączonych mocy żywiołów, żeby dostać się do smoków źródła. Zaznaczę to, kolejnego śmiertelnika. A zatem oznacza to, że ktoś kiedyś użył już połączonych mocy żywiołów, żeby do smoków źródła się dostać, no i coś tam z nimi zrobić. Czy możliwe jest, żeby Mistrz Wu miał wszystkie moce żywiołu i dostał się do smoków? No ja szczerze w to wątpię, nie wyobrażam sobie, żeby kiedykolwiek miał taką moc. I pytanie, o kogo tutaj chodzi? Jedyna osoba, która poza Noctem wtedy władała wszystkimi mocami żywiołów, no może Noct nie władał wszystkimi, ale wiecie, o co chodzi, to pierwszy mistrz Spinjitzu, bo jak wiemy, on przekazał moce wszystkim pozostałym pierwszym mistrzom żywiołów. On dostał je od smoków źródła i następnie puścił je dalej w świat. A przynajmniej tak powinno to wyglądać według wszystkich informacji i historii, jakie otrzymaliśmy do tej pory, kanonicznych oczywiście. Czy to oznacza, że pierwszy mistrz Spinjitzu w jakiś sposób też coś z tymi smokami źródła spowodował? To wszystko już było zagmatwane i skomplikowane, a teraz zagmatwane staje się jeszcze bardziej. Pytanie, Wu, pierwszy mistrz Spinjitzu, czy może ktoś jeszcze? Pierwszy mistrz Spinjitzu nie wydaje się takim głupim wyborem, jedynie powód pozostaje nieznany i taki dosyć dziwny, czemu on miałby to zrobić, ale wiemy przecież, że wysoce prawdopodobne jest, że ta postać powróci, że w końcu go zobaczymy, co też nieraz Dockwise na Twitterze wspomniał. Czy to on? Tego dowiemy się już, no może nie niedługo, ale kiedyś się dowiemy. Kimkolwiek ta postać nie była, na pewno w jakiś sposób z tymi smokami w świecie Ninjago namieszała i być może do fuzji też się przyczyniła. Dajcie znać, co o tym sądzicie, a ja dziękuję pięknie. Hej!